Kolejna wielka afera w naszym mieście. Wielka w dużym cudzysłowie. Od weekendu niektóre osoby próbują wykreować aferę w Wodzisławiu Śląskim w związku z prowadzoną inwestycją remont Pałacu Dietrichsteinów. O co chodzi? Ponad 2 lata temu, a więc fakt oficjalnie znany, nasze miasto, przygotowując się do remontu naszego pięknego zabytku, ogłosiło procedurę przetargową. W ramach tego przetargu założyliśmy, że wszystkie odpady budowlane, stare elementy usuniętej więźby i inne, które nie mają charakteru zabytkowego i nie są wymagane do pozostawienia na obiekcie przez konserwatora zabytków, będą stanowiły własność wykonawcy. O tą szacunkową wartość tych rzeczy wykonawca pomniejsza swój zysk, czyli to, co złożył do miasta ofertę na wykonanie tej inwestycji. I tak się stało. Dlatego też wykonawca jest właścicielem wszystkich elementów porozbiórkowych i utylizuje je zgodnie z przepisami prawa, a jeżeli jakieś we fragmencie chce sprzedać, to po prostu może je sprzedać. Powstaje pytanie, dlaczego miasto nie chciało być właścicielem odpadu? Dlatego, że musiałoby go zmagazynować za pieniądze, zabezpieczyć, następnie musiałoby go sprzedać i zutylizować, a przychód, który ewentualnie miasto by miało z tej materii, stanowiłby dochód w projekcie i o tą kwotę pomniejszono by nam dotację unijną. Także z finansowego punktu widzenia dużo więcej pracy, żadnego zysku. Ale jest też aspekt bardzo ważny, techniczny. Ktoś powiedział, czemu tej starej więźby nie wykorzystacie przy budowie nowej? Zobaczcie Państwo, ten pałac jest zupełnie inny niż ten, co był. Mamy dodatkowe kondygnacje, zupełnie inny wygląd. Nie można starych więźb wykorzystywać przy tego typu inwestycji. To wie każdy, kto cokolwiek budował, nawet z klocków Lego, że pewnych starych elementów nie da się wykorzystać przy budowie nowego. Poza tym jest to obiekt zabytkowy. Musi spełniać wymogi PPOŻ i wszystkie wymogi prawa budowlanego. Dlatego zgodnie z dokumentacją nowa więźba jest w pełni certyfikowana. Nie da się więc połączyć starej, zbutwiałej i zniszczonej z nową certyfikowaną, aby ją wykorzystać. I taką to oto mamy aferę. Od ponad 2 lat pracujemy, wszystko jest jasne w przetargach, ale dziś komuś zależy, żeby o tym dyskutować. Zapraszam. Wszystkie dokumenty jak zawsze są dostępne. Zanim rzucimy coś w przestrzeń publiczną, po prostu poczytajmy.